Jest to oficjalna strona Keystone'a. Wygląda w ten sposób. Oczywiście można tutaj przeczytać naprawdę wiele rzeczy. Może ja to przetłumaczę na język polski, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zobaczcie, coś więcej niż bezpieczeństwo. To Twoje kompleksowe doświadczenie Web3. I ogólnie, jeżeli chodzi o ten portfel, jest on bardzo skupiony właśnie pod aplikację Web3. To jest takie coś, że na przykład możemy zabezpieczyć naszego MetaMaska tym portfelem. Oczywiście frazy seed tworzymy na nim lub jak posiadamy jakieś frazy seed, to możemy je tutaj po prostu sobie odtworzyć, ale podczas działania w internecie, podpisywania różnych transakcji, robienia różnych rzeczy, ten portfel będzie nam potrzebny do tego, aby właśnie podpisywać te transakcje. I to, co w nim jest fajne, to za każdym razem po prostu on nas informuje, czy coś na przykład nie gra z danym kontraktem, który chcemy podpisywać. A jeśli chcemy dać gdzieś jakieś upoważnienie, to też się dowiemy, że na przykład jest to jakiś scam. Także tak wygląda ta strona. Oczywiście jest tu wiele rzeczy opisanych. Jest to ciekawe rozwiązanie dla osób, które chcą dbać o swoje bezpieczeństwo. Plusem tego jest też to, że bez tego urządzenia na przykład nie podpiszecie żadnej transakcji MetaMaskiem, czyli te urządzenie jest osobnym czymś poza naszym komputerem. To też jest akurat tutaj plus, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo Web3. I mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, ponieważ w ostatnim czasie naprawdę dużo ludzi spotyka się z tym, że ich portfele zostały wyczyszczone.